Cześć, to Adumor, mnich z powołania, a dzisiaj trochę nietypowo, bo będzie więcej poziomów wbijanych, gdyż e, gdy się okazało, że dobiłem do dwieście dwudziestego poziomu, to film miał trzy minuty, więc postanowiłem, że jednak dobijemy następnych dwadzieścia w jednym filmie, no bo nie chcę wrzucać filmów takich, które mógłbym spokojnie wrzucić na shorta, prawda? Więc tak jak tutaj widzicie, był dwieście pierwszy, dwieście drugi, dwieście trzeci, tutaj już jest e, szaleństwo na piratach, można by powiedzieć. E, tutaj było robiony dostęp na Timirę, której do tej pory swoją drogą nie zbiłem. E, po prostu jeszcze na nią nie poszedłem i jakoś nie, nie, nie pali mi się tam. Nie wiem dlaczego jakoś nie poszedłem tam jeszcze, ale no nieważne. No i tutaj już z powrotem piraty. E, piraty, jeżeli chodzi o, o miejscówkę, to mogę na pewno wam polecić, gdyż y, tutaj wróciłem na Quarry, tak swoją drogą, y, gdyż na piratach jest y, to, że jest w miarę sensowny profit i w miarę sensowny exp, a jest to miejscówka taka głównie raczej dla rycerzy i dla teraz monków, ze względu na dużą ilość mobów dystansowych, których trzeba ściągać. Palek, od kiedy dostał tą eksetę dystansową, też sobie w miarę fajnie radzi, natomiast no, nie ma, nie ma polotu, jeżeli chodzi o porównanie z Monkiem czy z rycerzem. Monkiem tym bardziej, jako że Monk, no to jak wiecie lub nie wiecie, tą dystansową eksetę wali na pół ekranu, więc, więc na pewno jest to różnica. Tam jeszcze przez chwilę były hieny pokazane, no i tutaj mój zgon, który zakończył się tym, że robiłem dostępy do questa, do Dark Trail chyba bodajże i po prostu nie wytrzymałem. Tutaj była misja na Barclaysach, no i później chciałem popatrzeć sobie jeszcze przy okazji, jak to z expem wygląda, więc sprawdziłem. Tutaj miałem taska na Hellspawn, to znaczy tego Daily Hunt taska. No i akurat tak się trafiło, że Hellspawny są niewbite w bestiariuszu, no to postanowiłem je wbić. No i z powrotem piraty. No tak jak widzicie, cyferki w okolicach dwójki rawa się kręciło, no tak dla jednego dużo, dla drugiego mało, no. Ale ogólnie no nie są to jakieś mega cyferki, natomiast jest exp i jest profit, więc dlaczego nie? Dobre połączenie, prawda? Co prawda problem jest z kapem na tej miejscówce, bo tutaj bardzo dużo itemków leci, ale to jak można biegać w tej z powrotem, to... Tutaj sprawdzałem nowe miejscówki i byłem na Elder Wyrmach na Drefi. Zszedłem na dół, biłem tam sobie wyrmy i Elder Wyrmy i pierwsze pięćset wyrm to była tragedia. One uciekały, nie dawało się ich zbić, był problem, ale później em, odblokowałem Fatal Holda, żeby móc używać na nich, no i jakoś tak się polepszyło, tam też fajne w miarę cyferki się kręciły, natomiast to takie wbicie na wyrmy i, i to wszystko, Elder Wyrmów bym tam nie wbijał. No i tutaj mamy powrót do piratów.
W późniejszym etapie. Te piraty często się pojawiały i często jeszcze będą się pojawiały, bo na razie jeszcze nie zmieniłem właściwie tej miejscówki, więc jak do tej pory to one tak dosyć często są. Co prawda często są zajęte, ale jak już się trafi, no to fajnie posiedzieć. Tutaj mamy Team Hunt pierwszy, albo jeden z pierwszych <laughs> Team Huntów moich w wykonaniu tego Monka z rycerzem. Pozdrowienia dla rycerza. I, no i z powrotem witamy w, w piratach, co nie? Mówię, piraty były bardzo często huncone i do tej pory są huncone właśnie ze względu na to, że tam jest sensowny profit i w miarę sensowny exp. Z każdym levelem ten exp był coraz lepszy, ale jednak, jednak koło dwójki się dalej kręciło. Tutaj wbijałem sobie punkciki, jeszcze zbierałem i przy okazji biłem Westa, jako że były e, quarry, no to czemu by nie korzystać? Quarry to jest takie skauty, to jest miejsce, gdzie chyba głównie tutaj można powbijać te skauty, no bo gdzieś tam na pojedynczych ich respawnach nie bardzo. No i tutaj mamy moją przygodę z hienami. Do hien nadal nie mogę się przekonać. Wbiłem bestiarkę, ale nadal nie mogę się przekonać do tych hien. Po prostu jakoś mi nie pasują. Meduza Tower fajne, tylko że mnie denerwowało uciekanie mobów, co nie? Więc trzeba najpierw dobić sobie bestiarkę na Fatal Holda i wtedy na meduzy ustawić sobie Fatal Holda, żeby nie uciekały, bo serpenty szybciej padają niż meduzy, więc, więc oczywiście jest lepiej, no nie? Tutaj mamy kolejnego Team Hunta z moim ekiem i tutaj mamy tym razem Burster Spektry. Też w miarę fajne cyferki, ale szału też nie było. Są miejscówki, gdzie się więcej expa wyciąga i z lepszym profitem, chociaż trzeba wbić, to trzeba wbić te bursty. Dobrze jest. Tutaj już jest moje e, hunt pierwszy na... E, no nie, to jest moja próba wejścia e, na Sugar Daddy. To znaczy zemściłem się na Sugar Daddy i jak widzicie tutaj bombki porzucałem moim patentem z innego filmiku, gdzie e, te moby, które on przywołuje, chodziło o to, żeby po prostu biegały na te bomby. Dzięki temu nie dostaje tego debuffa na leczenie i na zadawanie obrażeń. Natomiast no tu już kolejne momenty no, były problematyczne, co nie, bo ciężko monkiem takim dwieście pięćdziesiątym, dwieście trzydziestym w tej chwili nawet dogonić te wszystkie moby, żeby zbić je w czasie, a nie mamy żadnej mocy, możliwości bicia masowo tego, więc trzeba je zbić pojedynczo. Najłatwiej na Sugar Daddy ma palek. Yy, niestety Monk nie ma zbyt wielu możliwości.
No i tak zbijałem sobie, zbijałem pierwszą falę, drugą falę. Teraz za chwilę pojawią się um, grzybki. Najbardziej denerwujące, ale o dziwo z nimi sobie poradziłem, co nie? Czy nie? Czy chyba te, nie, chyba też nie. Też musiałem jeszcze poganiać się z tym, tym mobem. Ale blisko było. W każdym razie naprawdę denerwujące było to Sugar Daddy, nie? No, mały level, duże hity. Mam wrażenie, że po każdej fali Sugar Daddy bije jeszcze mocniej. Nie wiem, czy, czy po udanych falach, w sensie po tym jak wybije się je, czy też tak mocno leje, ale tutaj naprawdę no co turę to się robiłem żółty, nie? No dobrze, że to przetrwałem drugi raz, bo znowu bym się zglebił na Sugar Daddy, ale jednak nie. Tym razem się udało, co pozwoliło mi dokończyć misję. Yy, oddałem tutaj sobie questy, już porobiłem tam później jeszcze te mm, elementale, porobiłem te naprawianie ścian, pozdawałem misję, no i oczywiście w nagrodę dostałem jeszcze piórko, z którego powstał munt. No i nawet przez chwilę, powiem wam, w tym muncie chodziłem, więc y, jakoś to było. No i tutaj mamy już taki hunt z prawdziwego zdarzenia na, e, na Candy. Powiem wam, że było w miarę fajnie, jak nie skupiałem się na wybieraniu lota. Jak olewałem lota i gdzieś tam przy okazji go klikałem, to te cyferki się kręciły tak w miarę sensownie. Tutaj jest chwila, no bo też Sugar Daddy jeszcze był w międzyczasie, dlatego ten raf spadł. Ale gdzieś tam pod trójkę rawo podchodziłem na tych Nibelmawach, więc też nie było jakiejś tragedii, natomiast no nie było lota, nie? Jakoś tak e, albo lot, albo, e, albo exp. Nie można tego połączyć, gdzieś tam po drodze można wybierać. Przy, przy kolejnym kółku czy coś, no trzeba kombinować. No i tutaj ciekawa sytuacja, bo się okazało, że mo- można wejść na katakumby mając tylko pięćdziesiąt punktów na Oramond, więc poszedłem i okazało się, że są golemy, więc sprawdziłem, jak to będzie wyglądało. Nie było najgorzej. I spotkała mnie bardzo przyjemna rzecz, a mianowicie ten właśnie moment, w którym się zorientowałem, że na biały itemek to był Tinkej. Tinkej, którego przez naście lat grania nie udało mi się wydropić, natomiast monkiem po stu dwudziestu wargolemach wydropiłem Tinkeya. Powiem wam, byłem szczęśliwy z tego powodu, bo no, zrobiłem coś, czego nigdy mi się nie udało, więc, więc byłem bardzo zadowolony z tego faktu. No i tutaj już kolejny level, jeden sześć, jeden siedem rawa wychodziło, no ale przynajmniej bestiarkę tam można było powbijać na tych golemach, no i nikt tego nie bije, bo to jest badziewny, badziewny W O T na, na katakumby, natomiast no jak już jest, jak już tam ludzie powybierali, no to dlaczego miałbym z tego nie skorzystać? Zwłaszcza że wargolemów nie ma nigdzie zbyt wiele, jakoś tak co na Yalahar parę sztuk można, ale jak można tutaj bić więcej, to dlaczego nie? To co teraz widzicie, to jest filmik z Grimów. Przeprosiłem się z Grimami, bardziej zemściłem za to, że mnie zabiły poprzednim razem, kiedy tutaj byłem.
I tak wbiłem trzy poziomy na tych grimach, robiąc tam trzy dwieście, trzy trzysta rawa. Wiem, że można więcej. Yy, widziałem, jak ludzie robią więcej, natomiast mnie się nie udało zrobić więcej. No i tutaj jeszcze mamy yy, dokończenie, jako że stwierdziłem, że skoro i tak biegam w Orientalu, to fajnie byłoby go dokończyć. Więc dokończyłem Orientala. Yy, mam już turban, teraz jestem prawdziwym yy, człowiekiem z pustyni. No i tutaj jeszcze jest dobicie ostatnich poziomów na Azurkach. Też w miarę fajnie tam mnie szło, tam dwa dwieście, dwa trzysta. Wiem, że ludzie robią więcej, ja jeszcze nie umiem, nie mam jakoś tak wprawy. No i tutaj e, kolejny Team Hunt, którym wbiłem dwieście czterdziesty poziom na, e, na Drakenach. Polecam, bo to w godzinkę się robi punkta i jest fajnie, żeby szybko taski wbijać. I to wszystko w tym filmie. Dzięki za obejrzenie, do usłyszenia w następnych, cześć!